Dzień dobry, witam Was serdecznie w naszym e, najnowszym odcinku PlayStation News, a tak naprawdę, jak widać za mną, w końcu nam się udało postawić nowe studio łamane na Brand Space. To jest to, o czym Wam zajawiałem. E, mega się cieszę, że w końcu mamy to miejsce, bo chyba od następnych newsów, tak mi się wydaje, będę już mniej więcej raczej tutaj częściej nagrywał, aniżeli w naszym pokoju streamingowym, chociaż czasami wiadomo, jak się jakaś informacja z ostatniej chwili ukaże, to na pewno też tam na moment powrócę, ale naprawdę zobaczcie, jakie to jest piękne miejsce, czego my tutaj nie mamy. Słuchajcie, jest piękna szafa, na której widać całą historię PlayStation. Tutaj mamy różne konsole, różne figurki, różne rzeczy. Mamy miejsca do grania, czyli na przykład mamy takie też pufy niesamowicie wygodne, tutaj duże telewizory, PlayStation pięć, które są podłączone. Mam też takie coś specjalnego, co później wam jeszcze pokażę. No na razie jeszcze nie jest to podłączone. Jest też strefa P S V R. No i ogólnie można, słuchajcie, tutaj przyjść i pochillować. Też tutaj telefon mi podpowiada, że jest taka aktywność, którą możecie sprawdzić na Facebooku. Tam możecie się zapisać i wtedy, jeśli jesteście w Warszawie albo chcecie do niej przyjechać, możecie tutaj wpaść do nas i się spotkać z różnymi influencerami. I uspokajam, ja też tam będę, bo teoretycznie ja zawsze nagrywam filmy, więc mnie nie mogłoby zabraknąć. No, więc to jest news tygodnia, właściwie taki dla nas najważniejszy. No, oczywiście newsów jest więcej, więc po raz pierwszy właściwie oficjalnie już zapowiadam nowe P S News z pięknego nowego studia. Lecimy z tematami. I tradycyjnie zaczynamy z wysypem tygodnia, tym razem w sumie z ostatnich dwóch tygodni. Lords of the Fallen. Powiem wam, że mam w tym przypadku ciężki orzech do zgryzienia i już mówię, o co chodzi. Lords of the Fallen to Soulsy, to widać. Czyli w tym przypadku mamy tutaj świat dark fantasy, pełen demonów, drapieżnych potworów, nieumarłych żołnierzy, upadłych rycerzy, standard. Na początku tworzymy własną postać, zwiedzamy mały kawałek świata, ucząc się przy okazji mechanik, a potem trafiamy na przeciwnika, którego pokonać mają jedynie szanse najlepsi, hashtag giniemy, a potem lecimy dalej.
Possesses an ungodly power.
Rzecz, którą postanowili odróżnić się twórcy Lords of the Fallen od innych gier From Software, którymi się inspirowali, to stworzenie u siebie dwóch światów łamane na wymiarów.
The power to cross between the realm of the living, Axiom, and the realm of the dead, Umbral.
W tym przypadku możemy przemieszczać się pomiędzy nimi no, w miarę dowolnie, plus nasza latarnia y, pozwala nam na szybkie wejrzenie w Umbral, czyli ten, nazwijmy to, duchowy opanowany przez demony. To przechodzenie trwałe lub chwilowe ma też wpływ na to, jak jesteśmy w stanie się przemieszczać. Często jakieś przejście lub drzwi możemy uruchomić wyłącznie po jednej lub po drugiej stronie, więc tutaj trzeba trochę kombinować. Latarnia też przydaje się czasami w walce. Dzięki niej niszczymy na przykład takiego ducha, który daje ochronę przeciwnikowi, ewentualnie na moment wyrywamy jego duszę, aby zadać mu przez jakąś tam chwilę więcej obrażeń. Także jak umieramy, trafiamy do Umbral, czyli tego drugiego świata i dzięki temu też mamy możliwość powrotu do żywych dzięki takim specjalnym posągom.
Aczkolwiek jak za długo w nim pozostajemy, no to zaczynają nas gonić takie mocniejsze upiory, więc też trzeba na nie uważać. Tak na sekundę wracając jeszcze do klas, muszę przyznać, że jej początkowy wybór ma w tej konkretnej grze akurat bardzo duże znaczenie. Na początku, poza tym, że możemy grindować duszę, no nie mamy jakiejś tam możliwości szybkiego ulepszenia naszej postaci, więc pierwszy duży boss, którego musimy pokonać, aby iść dalej, w tym przypadku jest to taka Walkiria, no wymagała od nas, przynajmniej ode mnie, sporego skupienia. I tutaj mogę przejść płynnie do mechaniki walki. Lords of the Fallen to gra ciężka. I chodzi mi tutaj o to, że sprawia wrażenie, że nasz oręż waży co najmniej jakieś dwieście pięćdziesiąt kilogramów. Walka tutaj nie jest tak toporna jak we wcześniejszej odsłonie, ale nie są to najbardziej dynamiczne soulsy na rynku. Czuć, że wszystko jest tutaj po prostu ciężkie i to niestety, niestety przekłada się też na tempo walki. I też w moim odczuciu ilość obrażeń, które otrzymujemy od niektórych ataków e, przeciwników, no jest lekko przegięta. Mamy na sobie ciężką zbroję, wyglądamy jak kozak, a jakiś random zdechlak po drodze bije kijem nas i składa nas na trzy szoty, ale to tak na marginesie. Jako ciekawostkę mogę dać przykład, że o tej Walkirii, o której mówiłem, na streamie męczyłem się z nią około godziny, żeby ją pokonać. No i pierwotnie wybrałem pyromancera, plującego ogniem, plus korzystałem też z pomocy pomocnika A I. No i szło to powoli, a za drugim podejściem wziąłem inną klasę i w pojedynkę porobiłem ją za pierwszym razem. Pomijając to, że było mi łatwiej, no bo wiedziałem już, jakie ma sekwencje ruchów i co mnie czeka, no to grając za pierwszym razem występowały podczas tego starcia poważne spadki animacji i tu leży aktualnie główna bolączka tej produkcji. Twórcy faktycznie dodają kolejne patche stabilizujące grę, ale dalej jest sporo miejsc, w których wydajność znacznie spada, co przekłada się niestety na rozgrywkę. I choćby w ten sposób, że trafianie z ripostą staje się bardzo nierówne. Z tego co czytałem, twórcy działają mocno, aby wszystko tam wyprasować, ale na premierę no, jest po prostu jak jest. Jak tylko w przyszłości gra będzie odczuwalnie płynniejsza, no to na bank dam wam znać o tym, no bo taki stan techniczny, jaki jest teraz, może wywołać u poniektórych niepotrzebne emocje, a są one niepotrzebne. Nie, że narzekam, tylko <laughs> mówię, na co musicie się nastawić. Z jednej strony mamy bardzo fajnie wykonany mroczny świat, który autentycznie zachęca do tego, aby go zwiedzać, zwłaszcza, że tak jak mówiłem, jest on podzielony na dwa wymiary. Jest tu kilka ciekawych mechanik walki, fajnie używa się magii, bossowie są do pokonania, jest możliwość grania w koopie, choć tutaj też wymagany jest mały szlif, ale tak jak mówiłem, z drugiej strony po prostu wszystko musi działać płynniej. Jak tak się wydarzy, no to jesteśmy w domu.
باسم ابن إسحاق.
Assassin's Creed Mirage. Przed premierą jasno zostało powiedziane, że pierwotnie gra miała być w sumie D L C do Valhalli, ale w pewnym momencie stwierdzono, że dobra, robimy z tego pełnoprawną odsłonę. W nieco mniejszej skali, ale osobną. Bohaterem Mirage jest Basim, znany właśnie z Valhalli, a gra opowiada o jego początkach kariery w zakonie asasynów. I ten aspekt historii przekłada się na to, że praktycznie pierwsze półtora godziny gry to jest właściwie tutorialem. Czyli uczymy się, jak poruszać się Basimem, jak walczyć Basimem, jak asasynować Basimem, wiadomo. Potem następuje zwrot akcji i Basim ląduje z powrotem w Bagdadzie już lepszy. I tu zaczyna się dopiero właściwa zabawa. I teraz, jeśli znacie pierwsze odsłony Asasyna, Mirage to właśnie jest w tym stylu tych pierwotnych gier. Jeśli znacie głównie ostatnie części, no to Mirage jest o wiele mniejszą w swojej skali produkcją. Miasto jest terenem mocno zabudowanym, przez co lepiej wiać przed strażnikami po dachach, aniżeli ulicami. I tak jak mówiłem, też z racji mniejszej skali gry ogólnie, no miasto jest po prostu mniejsze niż te, które były w poprzednich Asasynach. Po lekko przydługim tutorialu, tak jak mówiłem, główną osią zabawy jest prowadzenie swoistych śledztw, czyli spotykanie się z różnymi innymi bohaterami, podsłuchiwanie różnych rozmów, czy znajdywanie różnych wskazówek, które finalnie doprowadzą nas do naszego celu. Historii jako takiej nawet nie mam zamiaru opisywać, bo raz, że ta rozwija się mocniej dopiero w drugiej połowie gry, a dwa, to myślę, że nawet najstarsi górale mają problemy z wielowątkowością tej serii, a to, co się dzieje tutaj, czasami sprawia wrażenie, jakby nie miało większego znaczenia. Wracając jednak do rozgrywki, walka jest także uproszczona. Jeden przycisk służy do atakowania, jeden do parowania, jeden do turlania się i tak dalej. No i faktycznie o wiele lepiej jest tu działać po cichu i nie wdawać się w potyczki z kilkoma strażnikami naraz. Basim jest kozakiem, to prawda, ale gdy atakuje go paru chłopa w grupie, no to mądrze jest szurać sprawnie sandałem w drugą stronę, aniżeli pozostać na miejscu i z nimi walczyć. Naturalnie powraca umiejętność widzenia przez ściany, plus też jest opcja drona w postaci orła cesarskiego o imieniu Enkidu, którym możemy oznaczać sobie okolice i przeciwników. Drzewko umiejętności też jest jakieś takie nieskomplikowane, a całą grę można ukończyć w niecałe dwadzieścia godzin, a jak chcecie mieć platynę, no to dochodzi wam do tego jeszcze kilka godzin ekstra zabawy. I właściwie to jest główny myk przy ocenianiu tego, czy ta gra wam się spodoba, czy nie. Jest to stary Asasyn, yy, wyglądający trochę lepiej, bez takich większych udziwnień, mniejszy, bardziej skondensowany w sześćdziesięciu F P S-ach, z ładną muzyką grającą w tle. Yy, Jeśli to jest coś, z czym rezonujecie, życzę udanego pobytu w Bagdadzie.
Is it just a mirage?
Trepang dwa, od razu mówię, że dwójka w tytule nie oznacza, że jest to druga część gry, po prostu tam jest, bo ktoś ją tam wpisał i nie ma to żadnego znaczenia. Druga rzecz jest taka, że ta gra to połączenie kilku staroszkolnych pomysłów. Wcielamy się tu w super żołnierza, który jest przetrzymywany w jakimś takim ultra szczelnym więzieniu. Niestety, niestety jakiś inny oddział chyba, albo coś się tam dzieje na terenie tego kompleksu, co powoduje, że na miejscu wydarza się absolutny bajzel, a my staramy się nawiać z naszej celi, no i uchronić nasze życie. Na początku bez broni staramy się unikać patroli, a chwilę potem zaczyna się istny balet. Połączenie szybkiego ruchu, spowolnienia czasu i likwidowania przeciwników, stosując zasadę absolutnego braku litości. No i faktycznie mariaż szybkiego pozycjonowania się, no i zwalniania czasu, aby lepiej przycelować, daje mocny strzał adrenaliny podczas zabawy. No a potem jak się uporamy już z przeciwnikami, no to znów przechodzimy w tryb idę uważnie, bo nie wiem, co zaraz na mnie wyskoczy. Kończymy misję, lecimy do bazy, tam uzbrajamy się, lecimy w inną część świata, trafiamy na przykład do zniszczonego laboratorium, a tam znów bajzel i potwory, a my musimy to ogarnąć.
I tak mogę w sumie najprościej scharakteryzować Trepang dwa. Nie ma tu jakiejś super niesamowitej historii, a raczej całość jest taką ultradynamiczną grą akcji, która hołduje prostszym w konstrukcji grom sprzed tak mniej więcej piętnastu lat. Nie jest ona też jakoś przesadnie długa, przejście całości z pobocznymi aktywnościami to jakieś mniej więcej dziesięć godzin, a wymaksowanie drugie tyle. Plus jest też swoisty tryb hordy łamane na survival, w którym wybieramy sobie mapę, a potem likwidujemy pojawiających się na niej przeciwników, zgarniamy hajs, kupujemy potem lepszą broń i tak do oporu. Trepang dwa jest w przyzwoitej cenie w PlayStation Store, więc jak lubicie tego typu akcje, no to macie ode mnie szczerą polecajkę. A skoro mowa o polecajkach, czasami nawet mi zdarza się nie ogarniać wszystkich gier, które ukazują się na PlayStation, a jedną z nich, przynajmniej do jednego z wcześniejszych streamów, była Bang on Balls Chronicles. I kojarzycie pewnie mem internetowy Country Balls, czyli takie kulki z flagami poszczególnych państw, no i one tam ze sobą gadają albo się kłócą, no to ta gra jest właściwie tym. W ogóle tak jak mówiłem na tym streamie, do którego link znajdziecie w opisie, gościliśmy jednego z twórców, więc polecam wrzucić sobie w tle do posłuchania, bo Jose Teixeira ciekawie opowiadał o procesie robienia gier tak ogólnie, nie tylko o tej, którą zrobił on. Wiadomo, mądrego warto posłuchać. Też od razu napomknę, że tak jak zresztą widać, można grać też w opcji split screen. Wracając jednak do rozgrywki, w Bang on Balls Chronicles gra się mniej więcej tak, że na początku robimy sobie własną kulkę, wybieramy flagę, a następnie lecimy robić bałagan. W grze są aktualnie trzy światy chyba, z tego co pamiętam, i udajemy się do każdego z nich i właściwie hulaj dusza. Zaznaczam, że twórcy pracują już nad kolejnym. Dziki Zachód będzie klimatem. W grze jako tako są różne zadania, ale gra nie ma jakiejś tam super niesamowitej historii fabularnej. Akcja jest tutaj raczej takim zlepkiem śmiesznych zdarzeń, których gracz jest architektem. I całą przygodę można określić jako jeden wielki mem. No i tutaj na przykład wszystkie trofea w grze zakładają, że trzeba w różnoraki sposób puścić bąka. A to komuś w twarz, a to będąc zapalonym i tak dalej. Zamysł gry był taki, że dostajemy teren, na którym możemy się po prostu wyluzować i idziemy w dym. W trakcie zabawy można zdobywać różne inne ubrania, broń, która faktycznie daje nam nowe mechaniki. Jak widać, świat też jest wręcz zawalony różnymi elementami, a wiele z tych rzeczy, które tam leżą wokoło, można zniszczyć. Bang on Balls Chronicles to taka świetna, luźna gra na zabawę z dzieciakiem lub z dziewczyną albo z chłopakiem na totalnym luzie. No jedna z tych gier, o których nie miałem jeszcze do niedawna pojęcia, że istnieje, a która była potrzebna. Polecam sprawdzić. Z innych premier jeszcze ukazały się Ponury i przygnębiający Scorn. Gra jest połączeniem eksploracji i rozwiązywania zagadek logicznych oraz takich super lekkich elementów walki, a wszystko jak widać utrzymane w stylu twórczości H R Gigera i Beksińskiego. Grę można ukończyć spokojnie poniżej czterech godzin, ale tak jak mówię, jeśli nie macie mocnego żołądka na to, co widzicie, no to podchodźcie do niej z rozwagą.
A teraz coś dla fanów japońskich produkcji. Disgaea siedem Vows of the Virtueless. Wcielamy się tu w bohatera o imieniu Fuji, który rusza z misją zdobycia zestawu potężnych mieczy, które potem pomogą mu pokonać zły szogunat. Gra jest R P G-iem, a właściwie taką strategiczną grą turową i aktualnie w PlayStation Store jest dostępne jej demo, więc możecie sobie sprawdzić, czy to wasz klimat. Też od razu możecie ściągnąć sobie demo Sword Art Online, Last Recollection, aczkolwiek w tym przypadku ci, co znają temat, zapewne go śledzą i wiedzą, o co chodzi, a biorąc pod uwagę, że gra jest zwieńczeniem długoletniej serii gier, dla świeżaków ogarnięcie, o co chodzi w fabule w tej odsłonie, no to może być sporym wyzwaniem. Chyba że nie interesuje was fabuła, no to sprawdźcie sobie Harvest Moon The Wind of Anthos. Seria Harvest Moon to gra farmerska, czyli sadzimy sobie tutaj rośliny, hodujemy zwierzęta i wszystko, co z tym związane, ale w takim wydaniu cute i nastawione jest to wszystko na takie luźne spędzanie czasu. Absolutny odstresowywacz. A, i Roblox w końcu się ukazał na P S cztery, ale do tego tematu to będę musiał się przygotować, bo choćby z racji tego, że nie mam tam konta i dwa mojego wieku, no nie gram na kompie też, nigdy w to po prostu nie grałem. A faktycznie jest to jedna z najbardziej popularnych kreatywnych platform dla najmłodszych na świecie aktualnie. Rodzice, warto się zainteresować, czym jest Roblox. Lubię takie tygodnie, jak wpada kilka fajnych takich stricte PlayStation ogłoszeń. No i zacznijmy od tego, co już jest dostępne, czyli na P S cztery i P S pięć aplikacja Sony Pictures Core. Jest to serwis streamingowy zawierający dużą kolekcję filmów, które możemy kupić bądź wypożyczyć. I wypożyczenie działa tak, że od momentu zawiązania transakcji mamy trzydzieści dni, aby uruchomić film, a od tego momentu czterdzieści osiem godzin, aby dokończyć jego oglądanie. W przypadku kupna ląduje on naturalnie w waszej bibliotece i oglądacie go sobie ile razy i kiedy chcecie. Jeśli posiadacie subskrypcję PlayStation Plus Premium, od razu będziecie mieli dostęp do stu wybranych filmów z listy blisko dwóch tysięcy dostępnych, y, na platformie. No i w przyszłości benefity będą tyczyć się wszystkich poziomów P S Plus, ale czekamy na razie na informację, co to będzie. Aplikację można naturalnie ściągnąć w dziale multimedia, więc polecam sprawdzić. Druga sprawa to zapowiedziano nowy model P S pięć. No i w dużym skrócie sprzęt gabarytowo będzie mniejszy niż pierwsza edycja. Ponownie będą to dwa modele, czyli jeden z napędem, drugi bez, aczkolwiek do edycji cyfrowej, jeśli ktoś będzie potrzebował, będzie można dokupić osobno napęd na płyty Blu-ray i go sobie w prosty sposób podłączyć. Zwiększeniu uległ też bazowy dysk wewnętrzny S S D, teraz jego pojemność będzie wynosić jeden terabajt. No i co ważne, będą też dostępne do zakupu nowe, osobne warianty kolorów obudowy, ten czerwony, niebieski i srebrny. I też, y, widziałem lekkie zmieszanie z podstawką, będzie ona wchodziła w skład zestawu i z tego co widzę będzie także dostępna osobno do kupna jej nowa wersja, która notabene też pasuje do każdego modelu, tego nowego i wcześniejszego.
Konsole w pierwszej kolejności pojawią się w listopadzie w Stanach, a potem sukcesywnie zastąpią pierwszy model na całym świecie. No i też czekamy na finalne potwierdzenie polskich cen. A trzecia rzecz to kolejne informacje o PlayStation Access, czyli kontrolerze, dzięki któremu gracze z różnymi ograniczeniami bądź niepełnosprawnościami będą mogli cieszyć się grami. Na naszym kanale wrzuciliśmy ostatnio ciekawy materiał ukazujący część historii tego, jak powstawał Access. No i link wrzucam wam w opis i polecam sobie zobaczyć, bo to tylko dziesięć minut, a informacji jest tam sporo. Pokazano na przykład, że nawet samo opakowanie jest pomyślane w taki sposób, aby zapewnić jak najłatwiejszy dostęp do wszystkich elementów znajdujących się w środku. Jeśli przyglądaliście się uważniej temu urządzeniu, no to pewnie zauważyliście, że jest tam opcja podłączenia czterech osobnych zewnętrznych urządzeń za pomocą takiego specjalnego gniazda w obudowie i tutaj z pomocą jako pierwsza przyszła firma Logitech, która zestaw takich właśnie przycisków stworzyła wraz ze specjalną matą, która trzyma je tak, aby się nie przesuwały na podłodze. Jak wspomniałem wcześniej, na bank zajmę się szerzej PlayStation Access, bo uważam to za świetny produkt, który da szansę zagłębić się w znane nam światy tym, którzy jeszcze tej szansy nie mieli. Kontroler Access będzie dostępny od szóstego grudnia. I też jeszcze na koniec nadmienię, że ruszył streaming gier z P S pięć, jeśli macie PlayStation Premium, ale jeszcze nie zdążyłem go <laughs> sprawdzić, bo w coś tam grałem, nieważne w co. Yy, jak obadam temat, no to powrócę z nim niebawem, z powrotem. Powrócę z powrotem, brawo. Tradycyjnie w połowie miesiąca pojawiają się nowe gry w P S Plus na poziomie Extra i Premium, które będziecie mogli sobie ściągnąć i zagrać, oczywiście w tej kolejności. I są to Gotham Knights, najnowsza wycieczka do Gotham, tym razem jednak Batman jest nieobecny, już mniejsza z tym dlaczego, a my wcielamy się w nową generację obrońców sprawiedliwości. Postaciami można sobie dowolnie wachlować, ewentualnie możemy grać w grupie w trybie online. Disco Elysium, The Final Cut. W tym przypadku mamy do czynienia z kolejną grą uznaną przez graczy. Wcielamy się tu w detektywa, który nie tylko musi rozwiązać tajemnicze morderstwo, które wydarzyło się w małym, ospałym mieście, ale też uporać się z własnymi demonami. Alien Isolation bezapelacyjnie jedna z najlepszych, o ile nie najlepsza gra z obcym w roli głównej albo drugiej roli, nie wiem, jak zależy jak na to się popatrzeć. Gra jest w ogóle uważana za kanoniczną, bo wcielamy się tutaj w córkę Ellen Ripley, której to myślenie trzeba chyba przedstawiać fanom fantastyki. W sensie matki, nie że córki. Niemniej świetnie oddana atmosfera i obcy czyhający na nas w ciemnościach to tylko dwie spośród wielu rzeczy, których doświadczycie w Alien Isolation. Jak wam mało horrorów, to dorzucamy jeszcze The Dark Pictures Anthology, House of Ashes oraz Outlast dwa. Mocne nerwy wymagane przy zabawie w tych oto dwóch produkcjach. Jeśli jednak wolicie nieco luźniejsze klimaty, to w Dead Island Definitive Edition rozerwiecie się albo właściwie rozerwiecie zombie na pięknej tropikalnej wyspie samemu lub w koopie. Jeśli lubicie wykręcone akcje ogniem palnym i mieczem, a właściwie trumną, nie pytajcie, zagrajcie, to Gungrave Gore ma jej aż w nadmiarze.
Your objective is simple.
Swoją drogą w okolicach premiery robiliśmy z tego stream, to możecie sobie znaleźć, jest takowy na playliście.
Stop the Reagan clan. And whatever you do, don't Stop.
Oprócz tego będzie jeszcze kosmiczny sim Elite Dangerous, a dla gustujących w grach indie Far Changing Tides o podróży po zatopionym świecie małego chłopca na jego statku, Rookie, czyli taka mroźna skandynawska przygoda dziewczynki o imieniu Tove, która musi uratować swoją rodzinę, a dla fanów Retro Soulsów Eldest Souls. W ofercie premium natomiast wpadają Tekken sześć, Soul Calibur, Broken Destiny, Ape Escape Academy i I Q Final. Wszystkie gry będą dostępne od wtorku, więc ściągajcie i grajcie. Trzy z nich sprawdzimy tego dnia na streamie. W ostatnich dwóch tygodniach odbywały się dwa beta testy trybu multi w nowym kodzie i szybki opis tego, co się zmieniło. Zacznijmy od technikaliów. Menu jest teraz bardziej posprzątane i przejrzyste. Pomimo że ma ono zbieżny design do poprzedniej części, poruszanie się po nim jest znacznie szybsze, no i też bazuje w oparciu o szybkie przełączanie okien, a nie jakieś tam zestawy klocków i ikon rodem z jakichś platform streamingowych. To było straszne, teraz jest lepiej. Tradycyjnie mamy kilka modeli broni do wyboru, oczywiście nowe zbieramy levelując w różnych klasach. Wyposażenie taktyczne też jest i ofensywne oraz polowe. Ciekawostką jest to, że perki zostały zamienione na trzy części ubioru, czyli rękawice, buty oraz sprzęt. No i ciekawy w sumie taki patent bardziej realistyczny, można by powiedzieć, no bo po prostu już nie ma perków, a rzeczy, które nam dają jakieś tam umiejętności. No i plus też mamy kamizelkę jako rzecz warunkującą kolejne nasze skille, które posiadamy. Co do samej rozgrywki w trybie multi, M W trzy czuć, że skłania się w stronę odsłony z dwa tysiące dziewiętnastego, akurat mi to mega pasi. Zarówno pod kątem ruchu, jak i wyglądu mam tutaj na myśli bardziej taką realistyczną paletę barw, co zresztą widać. Ruch, czyli używając żargonu F P S movement, jest tutaj bardzo dynamiczny. Bieg jest szybki, zmiana pozycji jest bardzo sprawna, składanie się do celowania jest nawet sprawna, ślizganie, wstawanie i tak dalej. W pierwszym rzucie dostępne były cztery mapy: Estate, Skid Row, Favela oraz Rust, jeszcze High Rise był, to w sumie pięć. No i oczywiście były one wariacją oryginalnych map z wcześniejszych części Modern Warfare. No i w sumie też spoko, właściwie to bardzo spoko, że przywrócono możliwość głosowania na kolejną z nich w menu. Podsumowując, czuję, że szykuje się bardzo dobra odsłona, przynajmniej pod kątem, nazwijmy to, większego realizmu w zakresie umundurowania i oprzyrządowania, a na razie mniejszej ilości gwiazd rapu czy innych kosmosów. Szybkich newsów, które są szybkie, jakoś super dużo nie było, ale luz, bo i tak byliśmy zajęci graniem, a ten odcinek i tak jest dosyć długi, ale eleven bit Studios, czyli jedna z lepszych takich polskich ekip game dev, zapowiedziała tajemniczym zwiastunem swoją nową produkcję. The Alters wydaje się jako ciekawy pomysł. Aby przeżyć na obcej planecie, Jan Dolski musi tworzyć i korzystać z pomocy swoich alternatywnych wersji, które podróżują z nim w mobilnej bazie. Nie są to klony, a alternatywne wersje właśnie. Każda z tych wersji ma inną osobowość, siłę i słabość i tylko od umiejętnego wykorzystania ich Jan może mieć szansę powrócić do domu. Zwiastun, o ile jest filmowy, no to przyznaję, że jest bardzo klimatyczny. Czekamy na więcej informacji o tej intrygującej produkcji.
Which one?
Grą, która też ukaże się prawdopodobnie wcześniej, bo już w przyszłym roku, jest Commandos Origins. Seria, z tego co ogarniam, jest dość popularna u nas, zwłaszcza u graczy komputerowych. Nawet ja chyba grałem w jakąś tam część wcześniejszą. Jest to taka taktyczna skradanka w czasach drugiej wojny światowej. Będzie sześciu unikalnych bohaterów, ponad dziesięć misji i naturalnie wszystko to jest takie taktyczne, że musimy dobrze wybrać do zadania konkretnego żołnierza. I co ciekawe, gra będzie dostępna tylko na P S pięć.
Welcome home, Eric.
Inną grą, na którą czekam niecierpliwie, jest The Last Faith. Długo czekać nie będę musiał, bo niewiele ponad miesiąc. A dlaczego czekam? A no właśnie dlatego, że jest to mroczna metroidvania osadzona w gotyckim klimacie. Jest ona pełna demonów, potworów i innych piekielnych bytów, które będę musiał zniszczyć. Z przyjemnością zresztą. Klimat idealny na długie zimowe wieczory. Premiera The Last Faith piętnasty, jedenasty, dwudziesty trzeci, czyli listopad. Dorzucam jeszcze informację o tym, że E A W R C otrzyma dziesięciominutowy materiał z czystej rozgrywki. Myślę, że nawet jak nie jesteście przekonani co do nowej gry, no to warto rzucić okiem, bo jest to po prostu niczym niezmącony gameplay przedstawiający szesnaście wariantów tras w różnych warunkach pogodowych, też przy użyciu różnych kamer. No i muszę przyznać, że chyba będę miał szansę sprawdzić na tej grze też kierownicę i nie mogę się doczekać, bo E A W R C prezentuje się bardzo fajnie, a rajdy to jedne z najbardziej wymagających motorsportów znanych ludzkości. Z takich świeższych rzeczy to pokazano pierwszy w sumie zwiastun Omnimana, który trafi do M K jeden. Wrzucam to dosłownie na chwilę, bo kolor czerwony tutaj mocno dominuje i nie mówię tutaj o kostiumie tego, e, pana. Omniman wchodzi w skład, e, pierwszego Kombat Packa, dostępny on będzie w listopadzie, plus w tle można też zobaczyć jako cameo pojawia się Tremor. Skoro mowa o bijatykach, taki też side news tak zwany. Yy, okazuje się, że Tekken osiem miał mieć premierę w tym samym momencie co Street Fighter sześć. Ale po tym, jak twórcy się dowiedzieli o tym, no to postanowili po prostu przesunąć swoją premierę o ponad pół roku do przodu. W myśl zasady, po co się pchać, jak można się nie pchać. Szanuję takie podejście. I też w sumie pojawiło się info o tym, że nowe wydanie Lollipop Chainsaw będzie remasterem, a nie remake'iem. I aż muszę sobie przypomnieć, co mówiłem o tej grze w newsach jakiś czas temu, jak to zajawiałem, bo wydawało mi się, że już wtedy tak odbierałem, że to jest tylko remaster, a nie w pełni robiona gra od podstaw, ale może coś mi się pomyliło. Dzięki serwisowi Gematsu otrzymaliśmy też pierwsze spojrzenie na to, czym będzie House, czyli dodatek do Dead Island dwa. Ma tu występować jakiś kult, piękna willa na plaży w Malibu, jakieś hologramy, bogacze, inwigilacja, technokracja, tego typu sytuacja. Dodatek ma być dostępny już drugiego listopada.
We connect now to our live feed with soldiers on the battlefield. Hello, can you hear me?
I can't wait to start The fight. It's just fighting.
No i kończymy tradycyjnie super poważną grą. Na wiosnę przyszłego roku zapowiedziano Earth Defense Force sześć, czyli chaos, absurd, E D F, robale i zagłada. Gra, a właściwie seria, która ma zagorzałe grono wielbicieli, będzie miała nową historię, nowe misje, broń i zylion różnych okropieństw z kosmosu do ubicia i ten sam absurd. Niektórym się to podoba, ta gra ogólnie jest zabawna. I dobijając do brzegu, zastanawiacie się pewnie, skoro zajawiam nową superprzestrzeń, to dlaczego te newsy były nagrane jeszcze w pokoju streamingowym. Spokojnie, akurat z tym miejscem mieliśmy dużo roboty. Moment, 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 moment ono powstawało, więc te newsy, tak jak widzieliście, były jeszcze nagrane w streaming roomie, ale już następne raczej będę tutaj nagrywał, chociaż to pewnie będzie mocniej od premiery Spidermana, tak mi się wydaje, wydarzało. No nic, słuchajcie, w tym tygodniu premiera Spider-Man dwa. Czy ja coś muszę jeszcze mówić? Chyba nie. I sprawdźcie ten konkurs, o którym mówiłem, zapiszcie się na Facebooku na listę. Może się spotkamy tutaj. Bardzo bym chciał was zobaczyć, tych, którzy chcą lub tych, którzy mogą. No dobra, nie zamulam. Tydzień Spider-Man dwa. Uważam, że można zacząć. Oby do piątku będzie moc. Do zobaczenia. Dziękuję za poświęcony nam dziś czas. Piąteczka, żółwik. Cześć.